Przede wszystkim gratulacje dla zespołu z Gdańska, bo zagrali naprawdę bardzo dobry mecz. No niestety my dzisiaj zagraliśmy słabszy mecz. Przede wszystkim tutaj pojedynek na zagry-, zagrywce zdecydowanie wygrał zespół z Gdańska. Mariusz Wlazły zagrywał jak za najlepszych młodych, młodych lat, praktycznie nie myląc się, posłał, mówiąc tak kolokwialnie, bombę za bombą w każdą strefę i, i naprawdę bardzo ciężko było sobie z tym poradzić. Natomiast no, u nas ta zagrywka no, nie, nie była taka jak w ostatnich meczach. Nie mogliśmy złamać zespołu z Gdańska w przyjęciu, przyjmowali to bardzo dobrze, a przy takim rozgrywającym, jaki jest Kampa, to, to, to była woda na młyn na ich granie. Grali bardzo szybko i, i, i bardzo skutecznie. Gdzieś tylko w drugim secie mieliśmy taki krótki zryw, gdzie odrobiliśmy pięć punktów straty. Wydawało się, że może tutaj coś, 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 coś się ruszy, natomiast mówię, no, zespół z Gdańska był dzisiaj zespołem lepszym, natomiast przed nami jest kolejny mecz i musimy wrócić spokojnie i ciężko przepracować ten tydzień, bo zespół z Nysy też przyjedzie walczyć o zwycięstwo, a na pewno chcielibyśmy na święta jechać ze spokojnymi głowami i ten mecz wygrać.
Dzisiaj chyba też nie było elementów, w którym mogliśmy postraszyć rywali czymkolwiek.
Zespół z Gdańska bardzo, cały czas wywierał na nas presję zagrywką i to było, to było przede wszystkim, mówię, to był, to był klucz do, do całego grania. Nam tej, my tej presji nie potrafiliśmy dzisiaj wywrzeć na przeciwniku i, i, i to, to, to było konsekwencją. Wszystkie pozostałe te elementy, już atak czy blok, to, to mówię, w dużej mierze to było konsekwencja z dobrej zagrywki Gdańska i dobrego ich przyjęcia.
Przed nami trudny tydzień, bo nie tylko mecz ze Stalą Nysa, ale także Puchar Polski z Gwardią Wrocław.
E, tak, no dla nas najważniejszym, najważniejszym w tej chwili staramy się cały czas skupiać na tym, co jest przed nami, nie patrzymy gdzieś tam w przyszłość, więc na, dla nas najważniejszym meczem jest w tej chwili mecz z Nysą i, i musimy się do niego dobrze przygotować. Mam nadzieję, że też te kłopoty zdrowotne nas ominą, bo w tym tygodniu praktycznie ani jednej jednostki żeśmy nie odbyli w pełnym składzie, że te problemy miną i, i do tego meczu będziemy gotowi.
Trzeba, trzeba powiedzieć, że, że był to mecz jednostronny, tak? No, na przestrzeni całego meczu nie mieliśmy punktu zaczepienia z drużyną z Gdańska. Jedynym momentem był to, był to drugi set, gdzie, gdzie zagraliśmy fajnie w obronie, nawiązaliśmy, nawiązaliśmy walkę. Niestety nie udało dowieść się takiego poziomu do, do końca seta i, i, i szkoda, bo, bo mecz, tak jak, jak powiedziałem wcześniej, był, był jednostronny.